Jesteśmy organizacją pożytku publicznego z Sząbruka, wsi położonej nieopodal Olsztyna. Nasze projekty realizujemy jednak na terenie całego kraju, a także poza jego granicami. Specjalizujemy się w edukacji ogrodniczej, promujemy ideę ekologicznego ogrodnictwa. Zachęcamy do życia w zgodzie z naturą. Od wielu lat współpracujemy z lokalnymi społecznościami, jednostkami administracji publicznej i szkołami. Pomagamy firmom w realizacji innowacyjnych działań w zakresie C S R. Realizujemy warsztaty, wykłady, wystawy, zakładamy ogrody przyszkolne i społeczne. Doradzamy w zakresie ogrodnictwa, architektury krajobrazu i ochrony przyrody. Jesteśmy otwarci na nowe wyzwania i projekty. Zachęcamy do zapoznania się z naszymi projektami, które zrealizowaliśmy w ciągu ostatnich kilku lat.